Frank Rinderknecht, szwajcarski projektant, wizjoner i właściciel firmy Rinspeed, od wielu lat systematycznie zaskakuje wszystkich swoimi pomysłami prezentowanymi przy okazji salonu samochodowego w Genewie. W tym roku jest dokładnie tak samo, a jego najnowszy koncept iChange udowadnia, że pojęcie samochód może mieć bardzo szerokie znaczenie. Rinderknecht uważa, że era spalinowych aut dobiega końca, dlatego musimy być przygotowani na nowe wyzwania i nowe rozwiązania w dziedzinie osobistej mobilności. Stąd pomysł na iChange, który wskazuje jeden z kierunków rozwoju nowoczesnych pojazdów. Czym się wyróżnia? Nie przesadzimy, jeśli powiemy, że wszystkim. Począwszy od stylistyki, po rozplanowanie wnętrza, sposób obsługi, aż po napęd. Zacznijmy zatem od wyglądu. Trzeba przyznać, że auto nie przypomina żadnego innego znanego dziś modelu. Krótki przód, duże wystające nadkola, osłonięte tylne koła, 17-calowe z przodu, 18-calowe z tyłu alufelgi AEZ oraz przeszklona część pasażerska tworzą nieco dziwną, choć atrakcyjną całość. Warto zauważyć, że przednie reflektory pochodzą od Opla Insignii, a tylne od Opla Astry Twin Top. Nadwozie wykonano z materiałów kompozytowych, a jego masa sięga 1050 kg. iChange jest pierwszym na świecie samochodem, którego wymiary dopasowują się do liczby pasażerów. Zakres zmian jest oczywiście ograniczony, ale jeśli autem podróżuje komplet, czyli 3 osoby, to tylna część przeszklonej kabiny unosi się do góry, aby zagwarantować im wystarczającą ilość miejsca nad głowami. Zmiana kształtu podyktowana jest również względami ekonomicznymi, bowiem wraz z unoszeniem dachu zmienia się współczynnik oporu powietrza i zmniejsza się zasięg. W momencie, kiedy autem jedzie tylko sam kierowca, parametry te poprawiają się. Same wnętrze jest dość surowo wykończone. Profilowane fotele pokryto naturalną wełną, a na desce rozdzielczej uwaga zwraca jeden duży kolorowy monitor, na którym pokazywane są podstawowe informacje na temat stanu samochodu. Ekran jest również monitorem trójwymiarowego systemu nawigacyjnego, który co ciekawe planuje trasę pod kątem najmniejszego zużycia energii. Na wyposażeniu modelu jest również system informacyjno-rozrywkowy firmy Harman Kardon, wykorzystujący energooszczędny procesor Intela. W jego skład wchodzi 12 wysokiej klasy głośników oraz dodatkowy kolorowy panel dotykowy z bezprzewodowymi słuchawkami dla pasażerów drugiego rzędu.
Uruchamianie i sterowanie podstawowymi funkcjami samochodu odbywa się przy pomocy dwóch specjalnie zaprogramowanych iPhone'ów. Umieszczone w szklanym dachu panele słoneczne Sharpa dostarczają energii dla pokładowej elektroniki i układu wentylacji. Jeśli chodzi o ogrzewanie wnętrza, z uwagi na fakt, że silnik elektryczny nie wytwarza wystarczającej ilości ciepła, iChange'a wyposażono w niezależny system elektryczny PTC wykorzystywany na krótkich trasach oraz dodatkowy układ zasilany bioetanolem. Mały zbiornik na paliwo mieści się w tylnej części auta. Źródłem napędu szwajcarskiego konceptu jest jednostka elektryczna Siemensa, która dysponuje mocą 150 kW, czyli 204 koni mechanicznych. Moment przekazywany jest na koła za pośrednictwem sześciostopniowej preselekcyjnej skrzyni biegów znanej z Subaru WRX. Dzięki takiemu rozwiązaniu iChange imponuje osiągami. Może przyspieszać do setki w niewiele ponad 4 sekundy i osiągać maksymalną prędkość 220 km na godzinę. Oczywiście nie trzeba dodawać, że emisja spalin jest zerowa. Energię niezbędną do jazdy auto przechowuje w litowo-jonowych akumulatorach, które zapewniają zasięg około 90 km. Ich pełne naładowanie po podłączeniu do zwykłego domowego gniazdka zajmuje 1,5 godziny. To wystarczy na swobodne poruszanie się po mieście i dojazdy do pracy. Podczas dłuższych tras trzeba będzie planować postoje. Oczywiście iChange to koncept, ale trzeba przyznać, że wiele rozwiązań technologicznych w nim zastosowanych już wkrótce będzie można znaleźć w modelach seryjnych. Przyszłość w takiej wersji zapowiada się interesująco.